Witajcie. Witam Was z wielką radością w niedzielne przedpołudnie i pragnę zaprosić do dobrych myśli. Dzisiaj o ciszy, o ciszy z nad jeziora. Z nad jeziora, bo też dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam scenę, jak to Jezus usiadł nad jeziorem i nauczał tłumy, a więc mówił, mówił do ludzi. Bo dzisiaj znowu po raz kolejny chcę właśnie o tym, o Bogu, który mówi, o Bogu, który nieustannie kieruje do mnie swoje słowo, o Stwórcy, który mówi do swojego stworzenia. I żeby to słowo mogło zapaść głęboko w moje serce, potrzebna jest cisza. A dzisiaj też jakoś szczególnie w tą niedzielę ta cisza mocno obecna, bo też cisza wyborcza. A my, mistrzowie zagłuszania ciszy, ileż to razy w obliczu tej ciszy wyborczej słyszymy, że jest ona zagłuszona, że, że gdzieś tam złamana. My też w swoim życiu jakby nieustannie łamiemy tą ciszę, nieustannie ją zagłuszamy, nieustannie nie pozwalamy Bogu, by mówił do mnie, a potem czujemy się gdzieś pogubieni, a potem gdzieś nasze czyny, nasze słowa tak dalekie od tych, jakbyśmy chcieli, od naszych wartości, od naszych ideałów. Bóg, który chce mówić do człowieka, Bóg, który zna moje serce, Bóg, który nieustannie chce do mnie przemawiać. I dzisiaj takie trzy jakby aspekty, chyba jedne z najistotniejszych, tego, co Bóg chce mówić, na różne sposoby do nas nieustannie. Bóg, który nieustannie chce mówić, kocham Cię, człowieku. Bóg, który nieustannie chce mówić, kochaj i mnie, i drugiego. I Bóg, który nieustannie chce mówić, nie grzesz, dziecko, nie grzesz. Jakby te trzy wymiary. Oczywiście Bóg kieruje do nas te słowa na różne sposoby, w różnej formie, przez różne swoje słowo. Ale kiedy regularnie pozwalam Bogu, by te słowa do mnie kierował, kiedy nieustannie, regularnie staram się słyszeć te trzy wezwania, jakże inaczej wygląda moje życie. Jakże inaczej wygląda każdy dzień, kiedy przeżywany jest w obliczu tych słów, z tymi słowami w myślach i w sercu. Boga, który mówi do mnie, kocham Cię. Boga, który mówi, kochaj, żyj miłością. I Boga, który mówi, nie grzesz, który nieustannie przypomina mi to każdego dnia. Łukasz, nie grzesz, kochaj i jesteś przeze mnie kochany.
Dlatego, moi drodzy, tutaj z nad tego jeziora chcę Ci zaproponować takie wezwanie. Młodzież nazywa to challenge, tak? Challenge na najbliższy tydzień. Przez najbliższy tydzień ja też się zmobilizuję, by wstawać wcześniej rano i każdego dnia spróbować nagrać taką dobrą myśl połączoną z dobrym słowem, dobrą myśl motywowaną, najczęściej Ewangelią z dnia. Chcę Cię zaprosić do takiej formy. Może właśnie do tego, by przez ten najbliższy tydzień jakby wykazać bardziej taką postawę: Boże, mów do mnie, jakby zapragnąć usłyszenia Boga, który do mnie mówi. Może te krótkie filmiki w tym Ci pomogą. Może warto wstać trochę wcześniej w ten najbliższy tydzień i pozwolić Bogu mówić do siebie. Może warto, kiedy, nie wiem, dzieci już zasną, wieczorem znaleźć dziesięć piętnaście minut, uklęknąć i powiedzieć: Boże, mów do mnie. Chcę usłyszeć Twoje słowo, Ciebie, który, który do mnie mówisz. Jak piękne jest życie, które przeżywam w zasłuchaniu w Boże Słowo. Jak piękne jest życie, które przeżywam jako stworzenie, wsłuchując się w głos Stwórcy, nie żyjąc po swojemu, ale pozwalając, by Bóg nieustannie aktualizował w moim życiu te trzy wezwania. Jesteś przeze mnie kochany. Kochaj, żyj miłością i nie grzesz. Dobrej Bożej niedzieli i takiej ciszy, może dzisiaj, w tą niedzielę, trochę większej. Dobrego, błogosławionego dnia.